Można do przodu, do tyłu, na bok. Postarajcie się zrobić to jak najbardziej naturalnie. I nie straćcie kontaktu dotykowego. Kontakt dotykowy zawsze musi być cały czas.
Zaprosiliśmy osoby w słusznym wieku, które będą uczestniczyły w działaniach muzyczno-ruchowych. Muzyka jest tutaj generatorem ruchu, ale mam nadzieję też, że będziemy trochę tworzyć. Nie tylko będą to takie działania czysto kinestetyczne, ale że będą to też działania twórcze.
Teraz szybciej, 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 szybciej do środka, tak. Wymijamy się. Okej, super. Dobrze.
My jesteśmy trochę nawet przebodźcowani dźwiękiem, bym powiedziała, otacza nas to brzmienie ze wszystkich stron. Mamy trochę kłopotu z selektywnym słuchaniem, o czym wiele osób zajmujących się na przykład muzykoterapią też mówi i mam nadzieję, że tutaj uda mi się stworzyć taką aurę do tego selektywnego słuchania, czyli do tego momentu, w którym my się wyłączamy z innego bodźcowania i przyjmujemy tylko ten zakres brzmień, który jest nam potrzebny do tworzenia.
Niech wasze myśli krążą wokół tych dźwięków.
Trzeba się nauczyć koncentrowania uwagi na jakimś określonym bodźcu. My jeszcze, osoby starsze, mamy taką umiejętność, ponieważ my nie wzrastaliśmy tak jak państwo młodzi w tym huku informacyjnym, który do nas dociera. Mieliśmy więcej szans na to, żeby się całkowicie na przykład wyizolować. Teraz mówi się o tym, że tego nie potrafimy. Nie potrafimy wyłączyć smartfona, mamy bodźcowanie i obrazowe, i dźwiękowe i niestety gdzieś tam gubimy tę umiejętność koncentrowania się na tym, co ważne, na tym selektywnym słuchaniu.
Okej, tu jesteśmy. Pierwsza raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.